Dzień dobry, witam serdecznie, Piotr Wiśniewski, firma Camper4mountain. Słuchajcie, moi kochani, jeżeli ktoś chciałby, tak się okazało, że z naszych magazynów już się auta nasze wyczerpały, ale mamy jeszcze z firmy, którą przyjęliśmy, o, nawet zaizolowany, z firmy Wanderer. Mamy czteronapędowe w automacie, na full ledach. Jeszcze mamy dwa piękne auta, nowiutkie, bez przebiegów. Słuchajcie, możemy jeszcze je dowolnie skonfigurować, jeżeli komuś się nie podobają te szyby, a wiem, że nie są zbyt urodziwe. Ostatnio na targach ktoś do mnie powiedział, że firma sobie chyba zrobiła przegląd wszystkich okien dostępnych na rynku, dlatego każde inne jest. Możemy to wyciąć, wstawić na przykład szklane, jeżeli chcecie. Możemy poszyć tapicerki, bo mamy tutaj zrobione tył uszyty w oryginalnej tapicerce VW-a. Samochód fajny z digitalnym zegarem, z dużą nawigacją, z multifunkcją, wszystko ładnie w alkantarze beżowej zrobione. Duża lodóweczka włoska Vitrifrigo, fajna kuchnia z gazówką, ogrzewanie gazowe, z lewo zmywak, dwa palniki. Słuchajcie, możemy też, o zobaczcie, tu jeszcze ogrzewanie truma, sterownik, bardzo fajny samochód. Dostępny jeszcze u nas są dwie takie sztuki za jedyne 360 tysięcy złotych brutto. Jeden ma lufelgi, drugi nie ma. Jeden, są troszkę różnie, jeden był lepiej zrobiony, środek, drugi z zewnątrz, jeden jest biały i jeden właśnie taki askot. Także moi kochani, dwie sztuki jeszcze czekają na Was. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do naszej firmy. Piotr Wiśniewski.